Dobrze, kochani, więc zaczniemy naszą, nasze to spotkanie od, od modlitwy, chociaż modliliśmy się już, ale jeszcze raz poprośmy, żeby Pan Jezus nam posyłał Ducha Świętego. Panie Jezu, wierzymy, że jesteś tutaj obecny pośród nas, w naszej wspólnocie, że nas prowadzisz. Prosimy Cię, byś nam posyłał swojego Ducha, Ducha miłości i miłosierdzia, by On wprowadzał nas w tajemnicę Bożego miłosierdzia, byśmy mogli coraz bardziej tą tajemnicę poznawać, coraz bardziej nią żyć, abyśmy coraz bardziej otwierali się na, na tą prawdę o, o Twojej miłosiernej miłości. Prosimy Cię, Panie Jezu, by Duch Święty otwierał nasze umysły, by otwierał nasze serca, by wypalał to wszystko, co przeszkadza nam w przyjęciu Twojego miłosierdzia, abyśmy dały się Mu przeniknąć, byśmy pozwolili, żeby Duch Święty, Duch Miłosierdzia przemieniał nas w miłosierdzie. Ty, który żyjesz i królujesz na wieki wieków, święta siostro Faustyno. Kochani, więc jesteśmy na naszej duchowej drodze, na której u początku, myślę, że każdy z nas to zrobił, powiedzieliśmy Panu Bogu tak. Pamiętacie, na początku mówiliśmy sobie o tym, że życie Boże, życie duchowe to działanie Boga w nas i jak ważne jest to, byśmy powiedzieli Panu Bogu tak. Teraz każdy z was niech w sercu sobie powie, czy powiedziałem już Panu Jezusowi tak. Jak często Mu o tym mówię, <laughs> jak często świadomie na nowo Mu mówię, Panie Jezu, działaj we mnie. Jeśli czasem tego brakuje, może dzisiaj będzie kolejna okazja, żeby, żeby jeszcze raz Panu Jezusowi powiedzieć tak, Panie Jezu, z całą świadomością chcę, abyś działał we mnie, aby Twoje miłosierdzie działało we mnie. Chcę otworzyć serce swoje na, na Twoje działanie. I przez te kilka miesięcy już od września poznawaliśmy takie przestrzenie, w których szczególnie Pan Jezus może chce działać w nas i które także są przestrzeniami, w których możemy poznawać Boże miłosierdzie i też doświadczać, bo mówiliśmy sobie, że poznanie oznacza także doświadczenie miłosierdzia. Szczególną taką przestrzenią działania Boga w nas są sakramenty. Ostatnio mówiliśmy sobie o sakramencie pokuty, dzisiaj powiemy sobie o sakramencie Eucharystii.
Wiemy, że ten sakrament, sakrament Eucharystii, jest to sakrament najbardziej umiłowany przez świętą siostrę Faustynę, tą, którą uczyniliśmy naszą przewodniczkę w tych naszych rozważaniach i w ogóle, która jest patronką naszą i naszej formacji. Wiemy, że siostra Faustyna sama wybrała sobie predykat. Fausty, siostra Faustyna od Najświętszego Sakramentu. To też coś oznacza, prawda, że ten sakrament był dla niej bardzo, bardzo ważny. I faktycznie sama wyznała, to pisze o tym w numerze tysiąc czterysta cztery, że Pan Jezus Eucharystyczny przyciągał ją swoją miłością od najmłodszych lat. Od najmłodszych lat, a jej miłość, jak wyznaje, do Boga utajonego wzrastała przez całe życie, aż do najściślejszej zażyłości. Czyli widać, że w jej życiu ta tajemnica Eucharystii była szczególnie obecna już właśnie od, od dzieciństwa. I jak czytamy dzienniczek, to pewnie zorientowaliśmy się, że, że Eucharystia była dla siostry Faustyny takim szczególnym miejscem, gdzie kontemplowała Boże Miłosierdzie, że była także źródłem miłosierdzia, a także szkołą miłosierdzia. I dzisiaj sobie troszkę, troszkę o tym powiemy, spróbujemy zobaczyć na nowo, może przypomnieć sobie, czym jest Eucharystia, ale także chcemy zobaczyć, jak siostra Faustyna ją przeżywała, ale nie po to, żeby tylko zazdrościć jej, <laughs> że tak przeżywała, ale właśnie, żeby od niej się uczyć, żeby ona nam pokazała drogę, jak możemy głębiej, jak bardziej, może nam coś podpowie, jakieś praktyczne też wskazówki, jak, jak przeżywać Eucharystię. Najpierw tak bardzo mążnie, bardzo tak mądrze <laughs> Kościół mówi, że Eucharystia jest szczytem życia chrześcijańskiego. Szczytem życia chrześcijańskiego. No tak trudno na pierwszy rzut, prawda, zrozumieć, co to oznacza, ale to jest tak naprawdę bardzo proste. Po pierwsze dlatego Eucharystia jest szczytem życia chrześcijańskiego, że wyraża to, kim chrześcijanin ma się stawać, do jakiej miłości dążyć i jaki jest cel jego życia. To mówi nam teologia, to mówi nam Kościół. Czyli Eucharystia jest dla nas szczytem, czyli czymś najważniejszym, co chcemy jak osiągnąć jakby, prawda? Idziemy pod górę i chcemy zdobyć szczyt, prawda? Czyli szczyt życia chrześcijańskiego to jest, to ukazuje nam Eucharystia. Czyli kim chrześcijanin ma się stawać? Mam się stawać jak Jezus Eucharystia. Do jakiej miłości dążyć? Do takiej, jakiej Jezus mi pokazuje w Eucharystii, czyli miłości ofiarnej, aż do końca, dającej siebie całkowicie. I cel życia? Zjednoczenie z Bogiem. To przecież Eucharystia jest jakby szczytem, kiedy tu na ziemi możemy najbardziej zjednoczyć się z Bogiem, prawda? Właśnie moment Eucharystii, przyjęcia Pana Jezusa w Komunii Świętej. I dlatego Eucharystia jest tak ważnym, tak ważnym sakramentem.
Eucharystia jest także szczytem życia chrześcijańskiego, dlatego że nie ma piękniejszej i ważniejszej modlitwy nad ofiarę eucharystyczną. To jest najdoskonalsza modlitwa uwielbienia Boga. I musimy o tym bardzo pamiętać, bo czasem wydaje nam się, że jakiś wieczór uwielbienia, chociaż one są piękne, jakieś adoracje z uwielbieniem Bożego Miłosierdzia, oczywiście są piękne, ale żadna modlitwa nie zastąpi Eucharystii, która jest szczytem uwielbienia Boga. Dlaczego? Bo tutaj w Eucharystii dokonuje się największe uwielbienie Boga, jakim jest ofiara Syna Bożego, który składa się za nas Ojcu Niebieskiego, Ojcu Niebieskiemu. I dlatego to jest najdoskonalsza, najdoskonalsza modlitwa, ponieważ sam Chrystus jest tym, który tutaj y, uwielbia jakby Ojca tą swoją ofiarą i my w niej uczestniczymy, więc nie ma innej, piękniejszej modlitwy niż ta, y, jaką jest Eucharystia. I to, co uczy nas siostra Faustyna, co później także pisał o tym Jan Paweł drugi w encyklice Dives in Misericordia, możemy zobaczyć, że Eucharystia jest także szczytem objawienia Bożego Miłosierdzia. Nie wiem, czy kiedyś myśleliście o tym, że, że Eucharystia jest szczytem objawienia Bożego Miłosierdzia. Dlaczego? Bo w Eucharystii uobecnia się ofiara krzyża. Uobecnia się całe misterium paschalne, czyli męka, śmierć i zmartwychwstanie Jezusa. A Jan Paweł drugi pisze, i Faustyna też o tym wcześniej pisała, że szczytem objawienia Bożego Miłosierdzia i nie tylko objawienia, urzeczywistnienia Go jest właśnie to, co dokonało się w misterium paschalnym, czyli męka, śmierć i zmartwychwstanie Jezusa. Czyli jeżeli to, to wydarzenie, jakim jest misterium paschalne, uobecnia się w Eucharystii, to znaczy, że również Eucharystia jest szczytem objawienia Bożego Miłosierdzia, w którym, w którym możemy tak naprawdę codziennie uczestniczyć. Czyli jest okazją też do poznania tego największego przymiotu, przymiotu Boga, jakim jest miłosierdzie. I teraz jak rozumieć to, że Eucharystia jest uobecnieniem ofiary krzyża? Musimy pamiętać, że ofiara Jezusa, y, którą złożył za nas na krzyżu, dokonała się raz na zawsze. Wiemy, że dokonała się w konkretnym miejscu. Pewnie niektórzy z nas może tam byli. Dokonała się w konkretnym etapie, na, na konkretnym etapie historii. Natomiast Eucharystia, którą dzisiaj przeżywamy, która jest sprawowana, uobecnia tą ofiarę krzyża, czyni ją niejako obecną na nowo. I dzięki temu my w tej ofierze możemy uczestniczyć i co więcej, korzystać ze skutków tej ofiary.
Zatem ofiara na krzyżu i ofiara eucharystyczna jest to ta sama ofiara. Dlaczego? Bo jedna jest ofiara i jeden ofiarujący, Chrystus. On sam jest tym, który się ofiaruje, sam staje się barankiem ofiarnym i na krzyżu, i w Eucharystii. Natomiast y, zmienia się sposób ofiarowania. Na Golgocie dokonała się ofiara krwawa. Natomiast y, w czasie Eucharystii Chrystus jest ofiarowany za pośrednictwem kapłana, przez posługę kapłana i ofiara dokonuje się w sposób bezkrwawy. I to tym różni się jakby, prawda, to, to rozumienie tej ofiary sprzed dwóch tysięcy lat, a tej, która dokonuje się teraz. Chociaż jest to jedna i ta sama ofiara. I jak czytacie dzienniczek, to pewnie zauważyliście, że siostra Faustyna kilkakrotnie pokazuje jakby ten wymiar Eucharystii, jakim jest wymiar właśnie ofiary. Że to jest jakby uobecnienie tej śmierci Jezusa na krzyżu. Kiedyś pisała tak. Wielka tajemnica dokonywuje się w czasie mszy świętej. Z jaką pobożnością powinniśmy słuchać i brać udział w tej śmierci Jezusa. Poznamy kiedyś, co Bóg czyni dla nas w każdej mszy świętej i jaki w niej dla nas gotuje dar. Jego boska miłość tylko na taki dar zdobyć się mogła. Dobrze, czyli mamy uobecnienie ofiary krzyża, a teraz jak to się ma do naszego życia? Jak przeżywać Eucharystię właśnie jako ofiarowanie, jako udział w ofierze Chrystusa? Po pierwsze i przede wszystkim w ten sposób, że razem z Chrystusem w sposób duchowy ofiarujemy siebie na ołtarzu. Składamy całych siebie. To jest oczywiście akt woli, akt miłości, który w duchu dokonujemy. Może nikt go nawet nie zauważy, <laughs> tylko Pan Jezus. Siostra Faustyna pokazuje nam piękny obraz, że ona składała na ołtarzu swoje serce. Nawet dokładnie pisze, że na patenie. Pisze tak. Składam dziś serce moje na patenę, na której jest złożone serce Twoje, Jezu, i ofiaruję Ci się dziś razem z Tobą, Bogu, Ojcu Twojemu i mojemu, jako ofiara miłości i uwielbienia. Czyli kiedy y, nawet kapłan przygotowuje dary ofiarne, możemy jakby też w duchu przygotowywać się do tego momentu y, konsekracji, że tam w duchu teraz ofiaruję siebie samego i moje serce, bo to jest to, co jest najważniejsze we mnie, na czym najbardziej Panu Bogu zależy, na naszych sercach. I kolejny jakby sposób przeżywania tej, tej ofiary to przynoszenie i wszystkich naszych cierpień, trudów, bólów yy, życia, yy, wszelkich zmagań i łączenie tego z bólem, z cierpieniem, zmaganiami, cierpieniami Jezusa.
Pan Jezus bardzo często ukazywał się siostrze Faustynie właśnie jako ukrzyżowany i któregoś razu właśnie w czasie mszy świętej miała wizję Pana Jezusa ukrzyżowanego, konającego na krzyżu nawet napisała, który powiedział jej tak: córko moja, łącz swoje małe cierpienia z moją bolesną męką, aby miały wartość nieskończoną przed moim majestatem. I sam Pan Jezus o to, o to prosi, po to, żeby miały wartość nieskończoną. No właśnie, dlaczego wartość nieskończoną? Czyli to znaczy, że coś się zmienia tym, co przynosimy, prawda? Wiemy, że w ogóle w czasie Eucharystii dokonuje się przemiana, prawda? Wody w, e, e, przepraszam, e, wina w krew Pana Jezusa, e, chleba w ciało Chrystusa. E, ale wiemy, że to właśnie jest uobecnienie męki, śmierci Pana Jezusa. A co Pan Jezus na krzyżu dokonał? Dla mnie to jest takie poruszające, jak któregoś razu uświadomiłam sobie, że, że dzięki dobrej lekturze jednej książki, że na krzyżu Jezus wszystkiemu nadał sens. Bo zmienił coś, co było całkowicie bezsensowne, czyli śmierć niewinnego człowieka, na największe dzieło w historii ludzkości, zbawienie każdego człowieka. Czyli to, co wydawało się po ludzku bezsensowne, przemienił w największy sens. I odtąd wszystko, co Mu ofiarujemy, wszystkie nasze cierpienia i łączymy z Jego cierpieniem, tak jak zachęcał Faustynę, zostaje przemienione. I nie jest tak jak do tej pory, czyli przekleństwo, co nazywamy przekleństwem, jakimś ciężarem, krzyżem, który może, na który może narzekamy. Ofiarowane, jeżeli to jest na ołtarzu, razem z Chrystusem i przemienione Jego ofiarą, nabiera to nowej wartości i przekleństwo przemienia się w błogosławieństwo. Krzyż nie staje się już ciężkim, prawda, krzyżem, który dźwigam, ale staje się moją drogą do zbawienia, do szczęścia. Jest drogą uświęcenia i tak naprawdę jest korzyścią dla mnie. Czyli jakby dobrze, żebyśmy pamiętali, że taki cud przemiany dokonuje się w każdej, w każdej Eucharystii. Dobrze, idziemy dalej. Jest jeszcze drugi ważny wymiar Eucharystii, oprócz wymiaru ofiarniczego, jest wymiar uczty. Ponieważ Eucharystia także uobecnia to, co wydarzyło się w wieczerniku. To, co wydarzyło się podczas ostatniej wieczerzy, kiedy Jezus dał swoim uczniom ciało i krew jako pokarm. Także uczestnicząc w Eucharystii, uczestniczymy także w uczcie.
I w ten sposób, jeżeli jest to uczta, w której czym jesteśmy karmieni, raczej kim? Samym Bogiem. Więc tutaj czerpiemy z samego źródła życia Bożego, źródła łaski, czyli możemy powiedzieć ze źródła miłosierdzia. I Eucharystia staje się prawdziwym źródłem. I tego też uczy nas siostra Faustyna. Pewnie zorientowaliście się, jak czytacie dzienniczek, bardzo często siostra Faustyna w kontekście Eucharystii mówi o tym, że jest to źródło miłosierdzia, do którego przychodzimy czerpać. Kiedyś zapisała tak. Ty, o Panie, odchodząc z tej ziemi, chciałeś pozostać z nami i pozostawiłeś sam siebie w sakramencie ołtarza. Wezwałeś wszystkich do tej krynicy miłości, do tego źródła Bożego zmiłowania. Tu jest przybytek Twego miłosierdzia, tu lekarstwo na nasze niemoce. Do Ciebie, żywy zdroju miłosierdzia, ciągną wszystkie dusze. Myślę, że każdy z nas tego doświadcza, że Eucharystia nas przyciąga. Przyciąga. I teraz jak z niej czerpać, jak czerpać z tego źródła miłosierdzia? I znowu patrzymy na siostrę Faustynę, jak siostra Faustyna czerpała z tego źródła. Dla niej takim momentem, z którym ona najbardziej czerpała, to był moment Komunii Świętej. Jak przeżywała Komunię Świętą siostra Faustyna? Też powiemy sobie o tym po to, żeby zobaczyć, jak my możemy tą, ten moment tak ważny w Eucharystii, w czasie mszy świętej przeżywać, żeby go przeżywać jeszcze głębiej. Dla siostry Faustyny Komunia Święta była po pierwsze pokarmem. Nazywała Pana Jezusa Eucharystycznego chlebem żywym, który dawał jej siłę i moc do życia. Kilkakrotnie w dzienniczku wyznała, że lęka się dnia, w którym nie mogłaby przyjąć Komunii Świętej, bo ona daje jej siłę i moc do życia. Pisze tak: cała moc moja jest w Tobie, chlebie żywy. Trudno by mi było przeżyć ten dzień, gdybym nie była u Komunii Świętej. On jest tarczą moją. Bez Ciebie, Jezu, nie umiem żyć. Innym razem pisała: jedno mnie tylko trzyma. To jest Komunia Święta. Z niej czerpię siłę, w niej moja moc. A co mnie trzyma przy życiu? Może warto zadać sobie to pytanie. Co mnie trzyma? Siostra Faustynę trzymała Komunia Święta. Czasem tak mówimy, no to mnie jedne trzyma przy czymś tam, prawda? A, a co ta, trzyma mnie, żebym był wierny, żebym trwał przy Panu Bogu. Jeżeli Komunia Święta, to, to na pewno to dobry wybór. Komunia Święta była także dla niej źródłem do przyjmowa- siły do przyjmowania cierpień, do składania ofiar w codziennym życiu. I do tego sam Pan Jezus ją zachęcał. Mówi, mówił jej tak: wiedz, że tę siłę, którą masz w sobie do znoszenia cierpień, musisz zawdzięczać częstej Komunii Świętej. A więc przychodź często do tego źródła miłosierdzia i czerp naczyniem ufności, cokolwiek ci potrzeba.
Potem też siostra Faustyna nazywa Eucharystię chlebem mocnych. Piękne też określenie, chleb mocnych. Ktoś chce być mocny, to tu jest źródło. To jest chleb mocnych, Eucharystia. On dawał jej siłę do prowadzenia dzieła miłosierdzia, do podejmowania tych zadań, które Pan Jezus od niej oczekiwał. Pisała tak nieraz, gdyby nie Eucharystia, nie miałabym odwagi iść dalej po tej, po tej drodze, którąś mi Jezus wskazał. Odwaga i moc, która jest we mnie, nie jest moja, ale tego, który mieszka we mnie, to jest Eucharystia. Dalej Komunia Święta była dla świętej siostry Faustyny spotkaniem, intymnym, zażyłym spotkaniem z przyjacielem i mistrzem. Bardzo często nazywała Pana Jezusa właśnie swoim przyjacielem, słodkim mistrzem, wiernym przyjacielem. Mówiła, jak szczęśliwa dusza moja, że ma takiego przyjaciela, który mi zawsze dotrzymuje swego towarzystwa. Kochała i czuła, że jest przez niego kochana. On był dla niej tym, który najlepiej ją znał, który ją rozumie. Jest taka piękna modlitwa, kiedy siostra Faustyna modli się tak: Jezu hostio, znamy się, to mi wystarczy. Jezu hostio, znamy się, to mi wystarczy. I kiedy przyjmowała Pana Jezusa, różne są opisy tego, jak przeżywała to spotkanie z Panem Jezusem Eucharystycznym. Czasem rzucała się w objęcia jak dziecko, innym razem jak umiłowany uczeń kładła swoją głowę na piersi Jezusa, wsłuchiwała się w bicie Jego serca. Możemy, pewnie znacie te spotkania, warto do nich wrócić. Ostatni zeszyt, to jest taki mały zeszycik, który siostra Faustyna spisała w ostatnim roku swego życia. Sama zatytułowała Moje przygotowanie do Komunii Świętej. I to jest tą ostatnie, ostatnia część dzienniczka. I tam siostra Faustyna daje piękne, podpowiada nam różne sposoby, w jaki sposób można przygotowywać się do przyjęcia Komunii Świętej i jak ją przeżywać. I tu jest też bardzo ważne, że siostra Faustyna pokazuje, że do Eucharystii, do spotkania z Jezusem trzeba się przygotowywać. Może to też pomogło jej, pewnie, że to jest łaska, mieć taką relację z Jezusem, jakim, jaką ona miała, takie zjednoczenie, jakie ona przeżywała w momencie przyjmowania, przyjmowania Pana Jezusa, ale ona także pracowała nad tym, także współpracowała z łaską, przygotowywała się. Może warto właśnie do tych zapisków na nowo wrócić.
Komunia Święta była też dla niej ogniem, który ją przemieniał, tak, tak o nim, tak o niej pisała, czyli jakby taką mocą przemieniającą jej serce, zdolną przemienić jej serce. Mówi tak: czuję, że ten święty ogień przemienił mnie całkowicie. A w innym miejscu pisze, że wszystko, co we mnie dobrego jest, sprawiła to Komunia Święta. Jej wszystko zawdzięczam. Wszystko, co we mnie dobrego jest, sprawiła to Komunia Święta. Jakby zdawała sobie sprawę z tego, jak wielką moc ma to spotkanie z Jezusem. Bardzo osobiste właśnie, jak z przyjacielem, jak z mistrzem, który gdzieś tam na głębinach serca yy, tak bardzo chce jednoczyć się z nami, być tak bardzo blisko. Komunia Święta także, oprócz tego, że nas przemienia, przekształca, tak także czynił z siostrą Faustyną, yy, przyjmując Pana Jezusa, wcielone miłosierdzie. Siostra Faustyna jakby usuwała się. To też jest taki y, piękny obraz, że Faustyna, mam wrażenie, jakby się usuwała i robiła miejsce w swoim sercu y, Panu Jezusowi Eucharystycznemu, żeby On coraz bardziej y, wychodził do, na centrum, jakby na pierwsze miejsce, Jego sposób myślenia, Jego sposób przeżywania, Jego sposób wartościowania, Jego wola, Jego pragnienia, a ona ze swoimi się jakby usuwała. I przez to, że jakby pozostawiała swój sposób myślenia, coraz bardziej przyjmowała Jego sposób myślenia i w ten sposób dokonywało się coraz bardziej to zjednoczenie właśnie na poziomie serca i w czasie, w czasie także w czasie Eucharystii. Komunia Święta także, o tym sam Pan Jezus mówił Faustynie, pomaga nam przygotowywać się już do tego, czym będziemy żyć w wieczności, czyli do tego, że będziemy ciągle przebywali w zjednoczeniu z Bogiem. Tego pragniemy, myślę, każdy z nas pragnie. Zatem tęsknimy, to jest celem naszego życia, zjednoczenie. Dlatego na początku mówiliśmy, że Eucharystia ukazuje cel naszego życia, jakim jest zjednoczenie z Bogiem. I Pan Jezus mówi do Faustyny, każda komunia święta czyni cię zdolniejszą do obcowania przez całą wieczność z Bogiem. Ale oczywiście moglibyśmy tak jeszcze mówić godzinami, co Komunia Święta, co Eucharystia może w nas dokonać, jakich cudów i pewnie każdy z was jakby tu stanął, to mógłby już dać świadectwo, jak wiele siły i mocy czerpie z Komunii Świętej, z Eucharystii. I sama Faustyna zapisała, jak wielkiej tajemnicy dokonuje w nas Komunia Święta, poznamy to dopiero w wieczności. Czyli nawet jeżeli odkrywamy, wiemy, że nie jesteśmy w stanie wszystkiego odkryć i zobaczyć. Ufamy, że, że pozwolimy tak właśnie Panu Jezusowi, którego przyjmujemy w Komunii Świętej, pozwolimy Mu tak działać w nas, tak otwierać nasze serca, tak, go przyjm- tak będziemy otwierać nasze serca, przyjmować Go, żeby On mógł nas przemieniać, żeby rzeczywiście to był jak, żeby był jak słońce, jak ogień, który będzie wypalał to, co w nas jeszcze stare i czynił nasze serca nowe i przemieniał nas coraz bardziej w miłosierdzie.